I hate to tell you this, that coming out of your foolishness and worshiping God is more than going to church on Sunday.
Sorry, że zabrzmi to tak dobitnie, ale odwrócenie się od głupoty, jaką żyłeś wcześniej, i uwielbianie Boga jest czymś więcej niż tylko chodzenie do kościoła.
I hate to tell you that you can go to church every Sunday and go to hell from church.
Wybacz, że powiem dosadnie, możesz chodzić do kościoła każdej niedzieli i kiedy będziesz z niego wychodził, będziesz szedł prosto do piekła.
I could fix that up and I could be more diplomatic, but I've only got a few nights to be with you, so I might as well cut to the chase.
Wiem, że mógłbym to powiedzieć w lepszej, dyplomatycznej wersji, ale dla niektórych z was jest to moja jedyna szansa, byście mnie usłyszeli.
I want you to know that hell runs a bus right past the church, and it is full every week, picking up people who think that the solution is just coming to church.
Dlatego stawiam sprawę jasno. Chcę, byście wiedzieli, że diabeł parkuje swój autobus zaraz pod kościołem, który zapełnia się każdego tygodnia. I jest pełny tych, którzy myślą, że chodzenie do kościoła wystarczy.
I am talking about having a living, functioning, vibrant relationship with God that operates in your life on a daily basis, where you include him in every decision, where you drive to work talking to him, where you go to school talking to him, where you go in on your break and say, Lord, I can't pass this test without you.
Bo ja mówię o zdrowej, pełnej życia relacji z Bogiem, która właściwie funkcjonuje na porządku dziennym twojego życia, gdzie bierzesz Go pod uwagę w każdej dziedzinie i twoich decyzjach, gdzie w drodze do pracy rozmawiasz z Nim, kiedy idziesz do szkoły, zwracasz się do Niego, kiedy jesteś na przerwie, mówisz do Niego: Panie, nie zdam tego egzaminu, tej próby bez Ciebie.
I need you to direct my life.
Potrzebuję i chcę, byś kierował moim życiem.
I'm talking about having a relationship with God that works.
Mówię o ścisłej relacji z Bogiem, która żyje.
I'm not talking about dancing, because you can be dancing and thinking about fornication.
Nie mówię tylko o tańcu, bo mógłbyś tańczyć i w tym samym czasie myśleć o nierządzie. Nie mówię tylko o klaskaniu w dłonie, bo mógłbyś klaskać w dłonie dla Pana, a w tym samym czasie poruszając się i ubierając niemoralnie.
I'm not talking about clapping your hands, because you can be clapping your hands and winking your eye and shaking your butt. I'm talking about having a vibrant, thirst-quenching, mind-renewing, devil-chasing, gully-washing outpouring of the Holy Ghost, a deluge of power that comes down on you and changes your life.
Ja mówię o niepowtarzalnej, wzbudzającej pragnienie, zwyciężającej demony, uwalniającej, opływającej w Ducha Świętego, przepełniającej cię Jego mocą, relacji, która przelewa się i zmienia twoje życie. Biblia mówi, ten, który szuka i pragnie sprawiedliwości, będzie wypełniony.
The Bible says he that hungers and thirsts after righteousness shall be filled. I believe the enemy doesn't mind you having church.
Wierzę, że wrogowi, który atakuje twój umysł, w ogóle nie przeszkadza, że chodzisz do kościoła.
He'll let you come to church all you want to, because you can come to church and not hunger and thirst after righteousness.
On tobie nawet pozwoli chodzić do kościoła tyle, ile chcesz, bo tak długo już przychodzisz, a nie pragniesz sprawiedliwości Chrystusa.
What the devil doesn't want you to do is to get hungry for a real experience with God.
Bo to, czego diabeł naprawdę nie chce, to czas, kiedy staniesz się głodny prawdziwego przeżycia z Bogiem.
To get on your face on the altar and say, God, I am sick of myself.
Kiedy padniesz twarzą przed Bożym tronem i powiesz: Boże, mam dosyć szukania samego siebie, mam dosyć własnego zachowania, mam dosyć mojej podwójnej natury, mojej niestabilności i hipokryzji, moich wykręconych dróg i letniości.
I'm sick of my behavior. I'm sick of my double-minded, unstable, hypocrite, whoremongering ways. I need you to change me from the inside out.
Potrzebuję, abyś mnie zmienił od wewnątrz, bo mam już dosyć moich sekretów.
I'm sick of my secrets. I'm sick of the stuff that nobody even knows is going on in my life.
Mam dosyć ukrywania rzeczy, których nikt nie wie.
I'm sick of the stuff I get by with.
Tego, co się naprawdę dzieje w moim życiu. Jestem zmęczony tym, że moje życie tak ucieka, że nikt tak naprawdę nie wie, przez co przechodzę.
I'm sick of the stuff that nobody even knows that I'm going. I'm just tired of the pressure of being five people in one body.
Jestem przemęczony, udając 5 osób, którymi tak naprawdę w ogóle nie jestem.
Sanctify me, deliver me, set me free, break every yoke, destroy every bondage, loose me and let me go.
Uświęć mnie, Panie. Wyzwól mnie, Ojcze. Uwolnij mnie. Złam wszelkie jarzmo, które mnie do tej pory zatrzymywało. Oswobódź mnie i pomóż mi wstać.
Somebody holler, let me go.
Niech ktoś wykrzyknie: uwolnij mnie.
Somebody holler, let me go.
Powtórz: uwolnij mnie. To, co Bóg pragnie, to znaleźć kogoś, kto naprawdę chce być wolny.
What God wants is somebody who's squirming to be free, who's twisting and shaking and pulling against their old ways and saying, I gotta get out of this.
Ktoś, kto łapie go za sukno, ciągnie jego szaty, szarpie nim i domaga się od Pana: muszę być uwolniony, muszę wyjść z mojego więzienia, muszę się uwolnić z samego faktu, że jestem zniewolony.
I gotta get out of this. I gotta get out of this. I gotta get away from this. I gotta get loose.
Mówię do tych, którzy są
Somebody who is